Siemanko, z tej strony Lloyd, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie tam oto gazet, ten oto komiks z Lego Ninjago, więc zapraszam do oglądania. Jest to komiks na marzec dwa tysiące dwudziesty. Wiem, że marzec dwa tysiące dwudziesty już był no dawno, dawno, ale no była w kiosku też ten komiks był i stwierdziłem, że no nagram. Że wezmę, nie mam też tego komiksu, więc go nagram. Wezmę, kupię, nagram ten komiks. Więc to zrobiłem, więc no. Zostawcie subskrypcję, gdzieś tutaj macie czerwony przycisk, tutaj na palcu kliknijcie go, tam na dole będzie taki fajny szary i zostawcie jeszcze łapkę w górę, naprawdę będzie mi bardzo miło, jak zostawcie łapkę, subskrypcję, będzie mi to będzie mi tak miło, że ja nie wiem. Zostawcie jeszcze komentarz i zaczynamy. Dobra, bierzemy sobie, co tu dostaliśmy. Więc tak, mamy figurkę Kaja, odpakujemy oczywiście. Odpakujemy sobie jeszcze karty. Ale karty na innym odcinku, który będzie już za niedługo, nie wiem za ile, czy za tydzień, czy kiedy, ale będą na pewno te karty, więc na nie również czekajcie. I, i mamy komiks. Czekaj, muszę to otworzyć, dobra. Weź ten papier wyrzućmy. Dobra, i mamy komiks, mamy tutaj Lloyda. I figurkę otworzymy sobie na końcu. Chciałem jeszcze powiedzieć. Więc dobra. Zaczynamy, mamy tutaj reklamę Lego Star Wars i mamy jeszcze, że komiks jest w komiksie, no bo to chyba logiczne, i że mamy zabawkę Kaja i tutaj jest komiks. Musicie sobie obejrzeć. Będę tak w miarę powoli przesuwał. Tutaj mamy jak zbudować Kaja i ten miecz. E, mamy dalszą część komiksu. W razie czego wiadomo, przypominam, że można film zatrzymać. Jak ktoś by chciał po prostu się przypatrzyć jakiejś stronie czy coś. Tak to wygląda. Mhm. Może... No wiadomo, jak jakaś strona wam się spodoba, to możecie sobie zatrzymać i się przypatrzeć. Więc lecimy. Już chyba połowę minęliśmy komiksu. Moim zdaniem komiks bardzo fajny. Jeszcze nie czytałem, bo oczywiście otworzyłem. Dopiero dzisiaj. A w filmie. Znaczy otworzyłem takie, to przed chwilą, bo zapomniałem. Ale nie patrzyłem nic do środka, do gazetki, do komiksu. I co mam tutaj? Mamy reklamę yy, gazetki Lego Chim, Lego Chima, Lego Ninjago Legacy. Tak, dobrze widzę? Tak, Lego Chima Legacy.
No tą gazetkę, no komiks już też jest już starszy. Więc już tej gazetki już też nie ma sprawy, chyba że też gdzieś zdobędziecie się w kiosku, jak ja zdobyłem tą, ten komiks właśnie. Ale to już raczej rzadko, chociaż czasami może się gdzieś udać. I co my tu mamy? W złym miejscu o niewłaściwym czasie. Aha, tu pamiętam, był taki odcinek, chyba to jest skrót odcinka. Tak, to jest skrót takiego odcinka w komiksie, z tego co tu widzę. No był taki odcinek, był. O. Armia kamienna. A ten, no to też jest skrót tego odcinka z kamienną armią. Jak oni tu walczyli z takim wielkim. No. Armia z kamienia się to tak nazywał. Tutaj widzę. Pamiętam, że tutaj walczyli z nim. Był, był taki odcinek. Dobra, i dochodzimy do końca. Mamy tutaj co? Reklamy? I w sumie to tyle. I że dwudziestego drugiego września wychodzi kolejny komiks, no ale już ten komiks już dawno wyszedł, bo już jest... No ten komiks no już jest starszy, jak mówiłem. I mam jeszcze reklamę kart i myślę, że sobie nagra... Teraz otworzymy tą figurkę Kaja, więc co, otwieramy. Aj. Trzy. Trzy, trzy, trzy. Dobra, otworzyliśmy, szybko poszło. Wam tak pokażę jak to... Aj, tu się, po... no się ogólnie pogięła to. Ta figurka. Patrzcie, tak to wygląda. Myślę, wezmę tak, że tutaj... Dobra, chyba wszystko wypadło. Nie, coś tam jeszcze w środku zostało, widzę. Tak, zostały nóżki i to zostało. Dobra, chyba wszystko. O, co tu poleciało? Nie, no nic już w środku nie ma. Więc co? Składamy. A chciałem złożyć i zauważyłem, że tutaj się przy, przyczepiło. Taki mały element się przyczepił do nogi Kaja. Więc nieźle. Dobra, teraz składamy. I tak prezentuje się Kaj. Ma dwie twarze, ma taką i taką. Ja ustawiłem taką. No i tak wygląda ten Kaj, więc bardzo fajną. Dostał również broń. I fajnie, że dali do komiksu oto Kaja. Więc co? Zamknijmy komiks i takie podsumowanie.
Więc dobra. Ja oceniam ten komiks bardzo dobrze. Myślę, że takie może być. <laughs> Yy, dajmy, no nie wiem, osiem i pół na dziesięć, myślę, że będzie to ok cena, więc dziękuję wam za obejrzenie, zostawcie łapkę, subskrypcję, ale też wam mówiłem na początku, mam nadzieję, że to zrobiliście. Będzie mi naprawdę bardzo miło i widzimy się już w kolejnych chwilach, o, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć, siemka, pa, pa, pa.